Cześć, siemano, z tej strony Amiksol, dzisiaj zagramy sobie w Amnezję. Ja już takiej trochę wkurwiony jestem, bo mi się gra skraszowała. Zagramy sobie <laughs> po rosyjsku, myślę. Trochę gry mi się udało pograć na... Mam to, ale no niby nie mam. Ogólnie to tą grę trzeba przejść za jednym razem. Jak się padnie, umrze w tej grze, to się od razu gra wyłącza i już nie ma. Nie ma tutaj zapisów w tej grze. Ogólnie gramy kobietą. Dobra, myślę, że ten rosyjski będzie śmieszny.
Bienvenue. You are now listening to the sound of my disembodied voice.
Jest.
It will serve you no purpose to look for me, for this is a voice from the past.
<laughs> Dobra. Lololololol.
I bid you welcome to my cabinet of perturbation. It is my
Ciągle ktoś drze pizdę, za przeproszeniem. Ale grzecznie trochę można było. Byłoby. To jest chyba typek, który będzie za nami nadupcał. W ogóle fajnie się tutaj <laughs> otwiera, zamyka. Ja mogę tym machać dosłownie. Mogę tak z drzwiami nawet robić. O, no nie... Kurde. Zły kąt kamery. Można też rzucać przedmiotami. Na przykład teraz tą butelkę rozwaliłem. Nie wiem, czemu to te łóżko mogę przesunąć. Mogę sobie wejść też. Ale nie wiem, co mi to da niby. <laughs> Gra na razie bardzo śmieszna.
Weź tam ptaki ci latają. Ptuk ci lata, spuściłeś ze smyczy. Weź go, schowaj tam gdzieś. Jakieś kopanie kilofa słychać?
Help me! Please, help me!
Zanim mu pomożemy, to sprawdzimy wszystkie tutaj miejsca. Lochy. Jakby to się jeszcze podpaliło, to było fajne. Ale rzucimy sobie tak do zabawy. Ojej. Drzwi wydupcone. Dobra, tu przejścia nie ma, to są kamienie. Już mogę biegać sprintem. Taki tutorial wstępny przeszedłem. Czyli gra nie uczy nas, jak grać. O, dziękuję. Oklaski do mojej laski.
Can you hear me? It's not too late to set things right.
No czekaj, chłopie. Zaraz ci pomogę. Jak ktoś umie rosyjski, <laughs> to może sobie obczaić. Słyszę jakiegoś typa, widzę cienie. Myślałem, że się zbugował. Nazwijmy go Ryszard albo Krzychu. Nadupcacz. Kurwa, nie mogę się wysłowić słowa, które chcę powiedzieć. Dobra. Ryszard, nie masz tu wstępu. Dobra, teraz mu pomagamy.
Anyone there?
No, no, no. Co to jest?
Please, please be reasonable. You don't have to do this.
A to cię przebije?
Tak. Do góry mogę? Nic nie daje. No, typie, powiem ci tak, jeżeli masz tu zdechnąć z głodu, to już wolę cię dobić, co nie? Dlaczego? No, z głodu byś umarł. A ja jeszcze może ucieknę, a ty na ciebie to już w ogóle. Jakaś kłódka. Jak miałem cię niby uratować, typie. Uuu. A wiecie, kto lubi tunele? Ja myślę, że Ryszard. O, Ryszard. Na dupca, no na dupca. Czego ty ode mnie, chłopie, chcesz? Ja mu nic nie zrobiłem, naprawdę. Gówno widać przez tą mgłę. Oczywiście jakieś obrażenia trzeba utrzymać. Pamiętajcie, tam gdzie krew trzeba iść. O. I dosłownie to się sprawiło.
Congratulations for coming this far. I'm
Jakieś notatki.
so excited for you. I do hope you manage to save Monsieur Paquet.
Właśnie się zawsze zastanawiałem, czy mogę zabić szczura.
He was a friend and a colleague of my papa, you know. Friendly fellow, a real bon garçon, but frail of mind.
Mogę to użyć jakoś?
He puts up an impressive front, but it is all an act, I assure you.
Nie o to mi chodziło.
Please, go on. We are just getting started.
To nie z obrazki. No na świeczki mogę wchodzić. Tu jest coś wbitego. Taki jakby nóż. Sztylet. Coś ostrego. Dobra, jeszcze możemy iść tam albo tu. Pójdziemy sobie tam. To niezła maszynka. Do mięsa się zepsuła. Tutaj mogę coś porobić? Ni chuja. Dobra, przechodzimy do następnej lokalizacji. Tak.
Pierwsze co robimy, nakręcamy maszynkę do mięsa. Nie mogę.
On this next piece, you should be looking for some divine inspiration. Time to delve into your spiritual side. What do you see? Is the man begging for mercy, or is he being blessed? Perhaps both. Father used to say there were no right answers. Have the light guide you.
Uch, co mi jest? Halucyny wjechały na rejon. Pięknie dziś wyglądasz, wiesz? Piękny kurwa jesteś. Dobra, przechodzimy dalej. Dobra, zbugowałem krzesło. Dobra, ja chcę tu sobie pozarządzać. Otwieraj. Albo samouczek był, tylko ja go nie grałem. To sobie później zobaczę. Ja serio mogę te wszystkie książki? Nie. A jednak? Legendarna broń. Aż mi szczotka gdzieś tam utknęła. Hendryk. Naćpana Marlenka.
Who are you? Who's there?
Demotyzacja. No to może matka Marlenki. Ale tutaj to... Tutaj jest demotyzacja. Fajnie, że taką kropkę mam na środku ekranu. Dobra. Nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. Typie. Ciung. Jak mam ci pomóc? Mogę tam wejść?
Sick. Twisted.
Prum. I prum. Coś nie działa. No dawaj.
The
Gościa rozerwało. Dobra, dla mnie to może być. Mogło i go rozerwać. Ale to mi się pomieszczenie właśnie teraz otworzyło, że go zabiłem. Czyli ja go nie musiałem zabijać. Oj, oj, oj. Czy ja musiałem go zabijać? Dobra, zobaczymy tamto pomieszczenie zaraz. O. I tylko tyle? Dobra, co ja mam tutaj w bagażniku? Ty drabajny nie mam. O. Może zużyłem. Dwójka. Chłop z... No mieczem niby, no niby mieczem, no ale to jest drewniany na pewno. Tutaj się załamał, bo go sraczka dopadła. No to jest taki męski, że... Czekajcie, to są te posągi. 4 rodzaje posągów. Co tam stuka? Właśnie dostałem slowa. Ale to dziewczyny... <laughs> Te odgłosy od skakania dziwne były. Tam to naprawdę halucynują zapały. I to ostro. Uhu. Dobra, maszynka do mięsa. Chodź tu. Maszynko.
I wonder, is Father David with his god now? Maybe you helped him there. Don't you worry. I'm sure he didn't.
Dobra, czyli gra mi się pauzuje, jak mam włączony bagażnik. XD. Bagażnik. <laughs> A tu jeszcze coś miałem.
Co jest? Mhm.
Have a family. He probably wasn't even all that well liked. With the current political climate, I'm surprised someone ever
Ty, drzwi się zamknęły. Krzychu? Nie, Ryszard. Rysiu! Kurwa, oddam ci ten długopis, no ale weź, opanuj się. Ty, on kurwa biegnie za mną. Dobrze, ja idę. Nowa lokalizacja mnie uratowała. Szczerze mówiąc. Ta muzyka, ten dramat. Dobra, jeżeli on może za mną nadupcyć, to... A, to ja sobie mogę zakręcić jeszcze maszynką do mięsa.
I'm sure you have figured out how it all works by now. Are you enjoying my quips? I think they are quite clever.
Mhm. To fajnie, fajne bieganie po wodzie. Co jest? Pochodnia? Nie pochodnia. Nic więcej nie ma, nie ma. Dekulturalny, zamknę drzwi. No. O, takie buty? Dobra, randomowo lecimy. Dobra, co tu można podpierdolić? To mi się świeci trochę na niebiesko, to wezmę.
Kurwa, drzwi na dupca. Ja się tak... O kur... Co chodziło? Dobra, lecimy. O. Hihihi. O kurwa. Opierdolił go. Ale to czas mu zajmie. Nowa lokalizacja.
Inspector Moreau, are you still with us? I'm looking forward to see if you manage to save him or not.
Dobra, w tym momencie zakończyłem odcinek.
I know very little about him, but surely he had a family.
Dzięki za oglądanie, papa. Tutaj nie mogę zapisać gry, no niestety. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Jeżeli Ci się film podobał, zostaw łapeczkę w górę i napisz komentarz. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.